Jeżeli spotkamy osoby, które nas oglądają, to dostaną od nas prezent. Więc
No jest mi bardzo miło, jestem aż zawstydzona lekko.
Ja usłyszałam po 8 dyszek, a to po 8 zł.
dziś niedziela, a to oznacza czas na starocie. Ostatnia niedziela tak naprawdę, a my jak zwykle jesteśmy w Lublinie, więc za mną możecie zobaczyć targ. Ja nazywam się Mateusz Młachowski, jestem jedną drugą sztuki polskiego designu i mamy dzisiaj dla Was małą niespodziankę. A ty co tu robisz?
A stempluję torebeczki prezentowe, bo postanowiliśmy, że łowy z ostatniego challenge'u pójdą do naszych widzów.
Co stemplujesz?
Kilka łowów wybierzemy i będziemy rozdawać w Lublinie. Jak ktoś do nas podejdzie, pogada, powie, że nas zna, to przygotowujemy właśnie takie prezenciki. O! I będziemy rozdawać.
A my oczywiście idziemy szukać sztuk polskiego designu.
Prezent nie bez powodu.
Dlatego, że mieliśmy drugą rocznicę powstania sztuki polskiego designu. Bardzo dziękujemy, że jesteście z nami i zachęcamy Was, żebyście tam na dole nacisnęli przycisk subskrybuj, zostawili łapkę w górę, bo to pomaga nam się rozwijać. Patrzcie, jak się rozwinęliśmy. Tak. Dzisiaj wchodzimy od innej strony zupełnie, ale sprawdzamy, co tu mamy ciekawego. Tutaj wykaz prac wzbronionych młodocianym. 63 rok. Jakbyśmy chcieli wiedzieć, jakie rzeczy były wzbronione dla młodocianych decyzją Rady Ministrów z 58 roku. <laughs> A tutaj na przykład pierwsza ciekawa rzecz, którą dzisiaj znalazłem. Owocarka rozalinowa, medaliony ząbkowicka. Ta najbardziej wyciągnięta do góry, ta najwyższa. I za 170 zł taka tutaj cena padła, więc zostawiam wam do oceny. Wydaje mi się, że spoko. No i właśnie, przez to, że weszliśmy dzisiaj od drugiej strony, to się już pogubiliśmy. Mam nadzieję, że znajdę moją Marysię, moją miłość życia. Tutaj gdzieś niebawem. Wypatruję, ale nie widzę jej za nic w świecie. O, są plakaty z epoki. Plakaty propagandowe, jak widzę. Taki bądź gospodarzem ma. Sporo ich, tylko niestety, jeżeli chodzi o plakaty, to problem polega na tym, że one muszą być w super stanie. Dzień dobry! W jakich cenach plakaty? 4 dyszki. Mogę tak wskoczyć tutaj, żeby ten?
Które mają pieczątki.
A no właśnie. A no właśnie.
Interkosmos. Proszę bardzo. <laughs> Jest walcząca z papierem, ale jest...
Walcząca z papierem.
To jest pogniecione z boku, no ale to wiadomo, ale ma za to tutaj pieczątkę i tak, i sygnaturę.
Pieczątkę. Dobra, bierzemy go.
Tak, pewnie, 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 że go weźmiemy. <laughs> Do mnie, na mnie spójrz.
Tu musisz pod tej strony, bo wiatr wieje.
No. Dzień dobry. Dzień dobry, momencik, kochanie, ja ten...
Twarzy pokazać.
<laughs> No właśnie, trochę niżej.
Bo się teraz dobrze, bo z wiatrem, o.
Trochę niżej, kochanie. Halo.
Myślisz, że to tak łatwo?
No i cyk. I mamy już pierwszy zakup. Pierwszy zakup.
Kosmiczny.
No. Istny kosmos.
Patrz, jaki lisek.
Fajne. Układanka mozaikowa. No. O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Po ile gierki?
Dzień dobry, po dwie dychy.
Po dwie dychy. No to fajnie. To już sobie obejrzymy. Może by coś tutaj się przytuliło.
Zobacz na grzyby.
Grzyby? Na grzyby. Czy ona może być kompletna? Jest na to szansa?
Brakuje jednego tego czarnego.
Guziczka jednego
A
Tak.
brakuje.
warcaby
I brakuje chyba pionków. Nie wiem, czy w ogóle...
A, nie ma pionków. I kostki.
I kostki. To są takie rzeczy, które...
No to nie jest kompletne.
ułatwiłyby grę.
Ale idzie dobrać z innej i się nikt nie gapnie.
No to...
Jak brakuje kart czy tego, to już gorzej jest.
<laughs>
A warcaby?
Młynek i warcaby.
WhatsAppy to niestety jest sama plansza.
Aha, okej, ale ta mozaika mi się podoba. To jest układanka mozaikowa, bo to jest pudełko od tego, prawda?
Tak. I to jest całe...
O! O! Fajne.
Wszystkie plansze są.
No i nawet lisa ktoś ułożył. Ten lis się zachował?
No ja ułożyłem, żeby było widać.
Czy pan układał? A, to ma pan talent. <laughs> Fajne.
No.
I to jest pudełeczko od tego.
Tak.
Dobra. I za dwie dychy.
Nie, to za trzy dyszki.
A, to za trzy.
Tak.
Okej.
59 rok. Stary misioj.
Jestem troszkę taki leciwy.
Ale nie, no ładny jest, ładny jest.
Jestem piękny, jestem.
A grzybki po ile?
Podyszku.
Po dyszku. Grzybki po dyszku.
A grzybki też fajnie malowane, bo mają
Tak.
Z trawą.
z trawą, tak.
Oryginalne.
I one są w oryginalnych pudełkach, prawda?
Tak, to jest wszystko to, co było, to w tych oryginalnych jest wszystko.
No te 60., no.
I nie wiem, bo tu nie ma, ale to nie jest z tego pudełeczka, misio nie jest.
Ale ten misio jest super.
Jest. Obydwa są bez żadnych tych.
No właśnie tak, właśnie widać. Zobaczę, co tu jeszcze państwo mają ciekawego. Są kubeczki z Tułowic. Znane. W znanym kolorze. Nie lekceważ nawet drobnych okaleczeń. Zobacz, kochanie. To do biura.
No tutaj też mam, tam jest też kilka, każda inna
I to są z epoki?
Tak, epokowe, tylko nie zniszczone.
No właśnie widzę. I w jakich cenach są?
45 zł. Większa ilość to się do...
Nieszczęśliwe wypadki należy niezwłocznie zgłosić.
To nieszczęśliwe.
Nie zostawiać sprzętu przeciwpożarowego.
O!
Bardzo spodobał Ci się.
Fajny miś. Spodobał mi się.
Spodobał mi się.
Ale no, wkraczamy w wakacje, w okres wakacji, nie w okres świąteczny, więc tak...
Ciekawostka, to jest ten kajtek ikeowski.
Bardzo niekompletny.
Bardzo niekompletny.
Nawet nie ma tego przykrycia, nie mówiąc już o filiżaneczkach.
C. To jest ok?
No ten jest chyba, ale on jest naprawdę fabrycznie chyba doklejony.
Tak.
Jest, tak? Klejone było?
Ten wezmę.
Ale ten jest też, to jest fabrycznie. To nie jest doklejane, bo on ma takie wgłębienie, więc...
No właśnie, to jest...
Okej.
Nie przeleję co prawda teraz do niego kawy, ale super.
Ale super. No bardzo, bardzo...
Znaczny, pan ma z dziurką, a pan...
<laughs> No właśnie, będziemy wiedzieć.
No dobra.
Super, dobra, to poprosimy.
Jakąś gazetę, coś?
I co ty na to?
Jest super, bo ja usłyszałam po 8 dyszek, a to po 8 zł.
Irenki za ósemaka.
Super.
Super, będą na kawkę.
A kawka.
Super.
Te nasze torby są super, ale jak się je dociąży, to lepiej się chodzi. Już mi tak nie wieje.
Czyli... I to jest twoje usprawiedliwienie na kupowanie, tak?
Tak, oczywiście. W jakiej cenie?
Oryginalna jeszcze etykieta.
No.
Jest, no.
O ząbkowice. Cena 85.
Wtedy za 85 było.
Tak.
Ładna, ale jak stan.
No, pewnie trzeba byłoby domyśl, tylko wtedy ryzyko strapania tej naklejki jest większe, wiadomo. No nieużywana chyba.
Jak oceniasz, kochanie?
No kończymy tą dolną część, dosyć sprawnie nam poszło. Ale ten targ pod zamkiem dzisiaj dosyć średni, więc idziemy na górę. Chociaż się śmiałam, że mocno średni, a już i tak jesteśmy zadowoleni, więc...
Zobacz, jaki piękny Lublin, kochanie. Piękne miasto.
Dawno mnie tu nie było, a nadal ta
Rzym jest wiecznym miastem, a tu jest wieczny remont. No i dzisiaj prawdziwy szok, bo alejka, od której zawsze zaczynaliśmy, jest
moja ulubiona alejka samych sztosów. Nikogo nie ma.
pusto. No nic, idziemy zobaczyć, bo to na chodniku ludzie stoją, więc zobaczymy, czy ktoś tutaj z tych, których znamy, się wystawia, bo Jest i noga słonia, i ikebana. Z Pruszkowa oczywiście, i kureczka. Dzień dobry. O nogę słonia zapytam.
400 zł.
4 stówki, obok jest ikebanka i kurka jeszcze.
I kebanka, a i kurka też jest. No, 200 zł kurka.
Kurka dwie stówki, ikebanka 200.
200, tylko nie ma wkładu.
Ach, dobra. I noga słonia 4 stówki.
400.
Dwie stówki.
Dwie stówki.
Coś mniej?
Nie, nie mogę. Z czego mogę, to mogę, z czego nie mogę, to nie mogę.
Nie?
<laughs>
A i te wszystkie poszły dzisiaj. Włocławki. Te wazony.
O, te pikasiakowe.
Tak, poszły wszystkie. Ale o, tu mam stary Włocławek.
To jest stary Włocławek. Stary Włocławek, no.
Tak.
Tak.
Także
I w jakiej cenie ten Włocławek?
no, dwa są uszkodzone. Jeden dobry jest i ten.
A cieniutki jest.
No.
Cieniutkie te talerzyki.
Także oto chciałbym, no tak za 180 zł.
180 zł. A ikebana jest wkładem.
Składem.
Za ile?
2,5. Do umycia.
2,5.
Bo nie miałem czasu jej dopucować.
Bo wkład.
A glut?
Kto?
Glut?
A, glut dwie stówki. Kolor piękny. Kolor marzenia.
Fiolecik.
Fiolecik.
Pieczarka 5 stówek, to już mówiliśmy. Jest jeszcze żyrawka. Tam jest żyrawka.
Tak.
I żyrawka za ile?
No to 1200 do negocjacji.
1200 do negocjacji. Ale są i ręki z naklejkami.
Tak. Tak.
O właśnie tu. O!
A były granatowe poszły.
Tak?
Tak.
Te bez ucha, a te bez ucha po ile?
Po 4 dychy.
Cztery dychy, cztery dychy.
Bo z naklejkami.
Jak to mówią? Jedna i druga z naklejką.
Tak. A granatowe były po 150.
Tak. O!
Oto dwie stówy. Te z naklejką.
O! O!
Także takie ciekawostki.
Jest i Cynthia. Gdzie? A, jest, Jezu! Wielka, to jestem ja dzisiaj. Tak. Bo ma pyszczek otwarty. Będzie pluć wodą ta foka, uwaga. Zaczniemy tak. Zaczniemy od tego, że dzisiaj rano zapowiedzieliśmy, moi drodzy, że jeżeli spotkamy osoby, które nas oglądają, to dostaną od nas prezent.
O, co?
Ale żeby nie było tak łatwo, to są dwa pytania. Pierwsze, co udało się upolować dzisiaj?
Dzisiaj to już jest któraś z kolei w zasadzie pozycja, bo wcześniej byliśmy na giełdzie w Elizówce i tam upolowaliśmy flakon wazon z Tarnowca, no i kilka kryształów.
Tak. Kilka kryształów.
Mhm.
Żona lubi kryształy. No i tutaj się udało butlę, tą właśnie taką piękną, horbowego za 325 zł.
No i jeszcze mamy właśnie izolator na
Tak, tylko że na oku.
Zastanawiamy się nad izolatorem, także...
Mhm. Izolator, a jest tutaj gdzieś na... A,
I tu
Tutaj,
ten!
jest, ale nie ten, tam jest taki inny, ten jest ładniejszy.
Aha, okej.
znaczy ten jest ładniejszy.
Domyślam się, że tam po drugiej stronie.
Tak.
Horbowy.
Tak.
Kolejna już w kolekcji.
Kolejna pozycja z Horbowego oczywiście, tak.
No to naprawdę, jeżeli za 325 zł to jest to...
Tak.
No pan 320 powiedział, ale później wyrwał od nas te 5 złotych, no.
Jeszcze.
Kochanie,
Do tego challenge'u, czy to tak nie było też trochę po znajomości, nie?
Ale u kogo po znajomości?
No nie, no bo tu mąż,
U męża, no.
Tak, ta kamionka
no
I kto wygrał?
za
nie.
Kto wygrał?
dychę, ta...
dla mnie, no to pani, bo pani się starała. Bardzo.
Oczywiście, tak? I bez znajomości.
Ale...
I bez znajomości.
Ilościowo na pewno.
Przepraszam bardzo, ja też bez znajomości.
Tak.
Ja też bez znajomości. Ale słuchajcie, moi drodzy, w związku z tym właśnie, że robiliśmy ten challenge, uznajecie, że wygrała Marysia, tak? No to w takim
To wspaniale, to coś.
Jako dżentelmen też uważam, że pani ma.
razie, kochanie, czyń honory. <laughs> Nos mamy?
Tak, mamy upominek z naszego challenge'u właśnie.
No.
Uznali Państwo, że wygrałam ja, więc prezent ode mnie. I też z okazji naszej drugich urodzin Sztuki Polskiego Designu, bo w środę obchodziliśmy drugą rocznicę jako Sztuka Polskiego Designu. Mamy takie dla naszych widzów upominki małe właśnie z tego challenge'u.
Ojej, dziękujemy bardzo.
Także prosimy otworzyć, bo nie wiem, co się wylosowało.
Dziękujemy ślicznie. No przykro nam, nie mamy, <laughs> żeby się
No wiem.
Ale nie, bo to prezent.
zrewanżować niestety.
Za prezenty nie trzeba się
No póki nie damy,
Nie, za prezenty.
rewanżować.
to nie oddamy.
Tak, za prezenty.
Nie, za prezenty się nie rewanżować.
A to Mirostowice. Pani Marysia kupiła wtedy.
Tak, z mojego...
O, jeszcze z etykietą nawet.
Tym cenniejsze.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo, bardzo dziękujemy.
Tak, dziękujemy ślicznie. Bardzo na miło będziemy oglądać nadal
Dalej, tak.
Super, dziękujemy bardzo.
program z przyjemnością.
To my bardzo dziękujemy i oczywiście polecamy się.
Dziękujemy ślicznie.
I z Lublina też materiał będzie, więc
Dzięki.
Będziemy oglądać na pewno.
Super,
koniecznie.
<laughs>
Dzięki
dziękujemy.
<laughs>
wielkie.
Jeszcze tam jest nasz pin.
Dzięki.
Tak, właśnie
Będziemy na
Tak,
widziałam.
filmie pewnie.
nasz pin, taki nasz pin autorski, bo od kurek wszystko się zaczęło, także piny polecają się na torbę i nie
Mhm. Mhm.
A, okej.
tylko, można sobie przypiąć, niebawem będą dostępne, tak, w naszym sklepie internetowym sztukapolskiegodesignu.pl, jak ruszymy z tym.
Kurka ząbkowicka.
Także tutaj też od nas taki upominek.
Super. Dziękujemy. Jeszcze dziękujemy.
Super, dziękuję. Super, dziękujemy.
Dziękujemy.
Warto było się udać dzisiaj na te targi.
<laughs> Super, gratulujemy.
Cieszymy się bardzo. Dziękuję.
Dziękujemy ślicznie.
Dzięki wielkie.
Gratulujemy, tak.
Dziękuję.
Tutaj jest w ogóle z lat 30. najpewniej figura szklana Jezusa Rozalinowa. Obok są czerwone ćwieki. W ogóle tutaj mamy dużo bardzo ładnych rzeczy, bo jest też izolator na przykład. Muszę zapytać o tego Jezusa. A ten Jezus w ogóle w jakiej cenie? No? 500. Chciałbym go sprawdzić w katalogu, bo to jest w ogóle świecznik. Świecznik Jezus ma tutaj wejście na świeczkę z tyłu. Zostało powiedziane, że są to ząbkowice. Sprawdzimy w katalogu, jeżeli uda mi się znaleźć, to teraz się wam wyświetli właśnie zdjęcie katalogu, że udało się znaleźć, bo powinien być to wzór przedwojenny.
A tutaj jest gang kurek. Gang Latimo tak zwany. Ile za ten stożek?
Dwie stówy.
Jeżeli sam?
No i on bez włącznika tutaj jest.
Aha, dobra, czyli jeszcze włącznik musiałby być.
Dużo do roboty.
Ona gdzieś...
Rdzy sporo, nie?
Do mycia. Większość.
Fajna, fajna, podoba mi się taka stożkowa.
No, bo to są warszawskie te zakłady metalowe.
I ona ten ciężki spód ma, wiesz, żeby się nie przewracała.
Tak. Tak, więc ona nic tutaj od spodu nie będzie miała.
No ale trzeba by było bardzo jej...
I tutaj ten przytyczek. No renowacji trochę. A tak do zapłacenia to ile za tą lampkę?
Bo jeszcze do
Bo tak, żeby ją doprowadzić do kultury, dwie dyszki, tak?
20 zł opuszczę, więcej.
Nie, rozumiem, pytam tylko, wie pani.
Pewnie.
Dlatego mówię, jak wszystkie to 600. To wyjdzie panu, kurczę, dużo taniej.
Jasne, jasne, jasne.
Jak
Kiedyś to było.
Zuko.
Czyli ta 180. Dobra, ja o niej bardzo intensywnie myślę. Tylko tak, no musielibyśmy włącznik do niej wykombinować.
Nie no, włącznik i jest cała renowacja, wiesz, tutaj, także tu wchodzi.
Ale włącznik...
Jakby tak pani powiedziała 150, to ja bym już nie ten dyskutował.
No toż ja mówię, 600 za 5.
No ja wiem, tylko że tak.
Panie, po 120.
To wtedy po 120, tak. Wziął Mateusz?
Najpierw Fiedorowicz z kryzą. Bardzo, bardzo ładny ząbkowicki wazon. Jest dosyć wysoki, taki rozłożysty na górze, jak taki kwiat wygląda. A ten Fiedorowicz ile? 250 zł, dobra. Mamy tutaj horbowego kufel cyklop. Można go poznać po tej charakterystycznej kropeczce. Są też oczywiście sudeckie szklaneczki. Dalej mamy formę pana Górskiego, też w takim niezwykłym wybarwieniu. No jest taki jest intensywny. I w jakiej cenie? Stówki. No przepiękna, przepiękna, przepiękna szklaneczka. To jest po prostu coś niesamowitego.
No i jak tam, kochanie?
Ja mam mieszane uczucia dzisiaj. Powiedziałem wcześniej, że być może na jeden fantastyczny Lublin musi przypaść jeden taki sobie. Ale i tak, no udało się coś tam upolować. Ładne rzeczy widujemy, rozmawiamy sobie z ludźmi, więc i tak wyprawa uważam, że jest udana.
No po Lublinie zawsze warto pochodzić, ale tak wakacyjnie, prawda?
Tak, chociaż trochę zawiewa, ale ty masz dobry patent na naszą torbę sztuki polskiego designu, żeby nie zawiewało. Co trzeba zrobić?
No coś kupić. <laughs> Znam dzisiaj i ręki obciążają torbę. No ale faktycznie, jeżeli chodzi o przedmioty, to jeszcze prawie przeszliśmy całą giełdę, a jest godzina, która
Tak. 10:38.
10:30 i jeszcze oka przynajmniej ja nie nasyciłam.
Tak, brakuje jakiegoś takiego sztosa, takiego mięsa nam brakuje.
Tak, ale żeby cenowo nie powalało.
Przepraszam najmocniej.
Są i zedelki. I są hierki. Hierki i zedelki.
No tak, bo pan to czerwony baron.
Siemanko, jak cenisz?
Te hirki 800 zł za parę.
O, za parę.
Ile ten czerwony baron?
120. Wiesz co, one są z metkami, no i tamta jest lepsza metka, tamtą ci pokażę.
Mają jeszcze? O!
To jest w ogóle nie wysiedziane są.
O! 8 stówek za dwa. Czekaj, to mogę jeszcze ten? Nagrać, tak? O! Tak będzie, ale to będzie!
Ale się będzie działo!
Czyli nikt nie siedział, skoro za dużo, skoro to się zachowało.
No tak, bo by się...
Nie? Wykruszyłoby się już dawno.
W związku z tym, że nasz profil ma już 2 lata, w zeszłym tygodniu minęły 2 lata, mamy prezenty dla osób, które nas oglądają.
O.
I właśnie mamy dla pań prezent.
A dziękujemy bardzo.
Dokładnie tak, dokładnie tak. W związku z tym, że nas panie oglądają, to tutaj Marysia. O, ja tutaj pokażę Marysia.
A która pani jest bardziej szklana?
Ja.
To proszę bardzo. To z naszego challenge'u.
O, dziękuję bardzo.
To są, tak, sztuki polskiego designu z naszego częstochowskiego challenge'u.
<laughs>
Dziękuję bardzo, jest mi bardzo miło.
Wypadło? O, no właśnie. I co my tutaj mamy?
O, proszę bardzo.
Koleżanka się cały dzień szuka wazonu.
A, to jest dzbanuszek prosto z Częstochowy.
No to proszę bardzo, wazon.
To jest właśnie z naszego challenge'u. Mateusz
To jest właśnie tak, zakupiony przeze mnie, więc
Dziękuję bardzo. No jest mi bardzo miło. Jestem aż zawstydzona lekko.
nam tam również w środku jest to już, tak, jest jeszcze pin.
na spokojnie. Jest jeszcze pin. To mogą się panie podzielić, tutaj jest dzbanuszek i pin, także bardzo
A, to znamy, oczywiście. Tak, tak.
A nie ma się czym dzielić, bo dla pani też mamy.
dziękujemy. Ach?
Trzymaj.
Tak, jest wazonik też.
Ja już widzę kolor brązowy, więc już jest
Tak.
Więc to jest jej.
trafione. Tak, bo to już jest. Jest brąz.
To jest na 2 lata sztuki polskiego designu, bo dokładnie tyle działamy w internecie.
Tak.
W zeszłym tygodniu mieliśmy challenge, udało nam się w fajnych cenach też złowić. To jest mój akurat łów, tutaj
Tak.
Teraz sobie przypominam, tak.
Mateusza, więc mamy remis. <laughs>
<laughs>
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękujemy i polecamy się oczywiście.
Gratulujemy wszystkiego i do zobaczenia.
<laughs> Do zobaczenia.
A możemy sobie zrobić zdjęcie?
Tak, no jasne, no jasne.
No.
I co, kończymy dzisiejszą wyprawę do Lublina. Jak oceniamy dzisiejszą giełdę? Wydaje się, że sezon wakacyjny trwa i pewnie jeszcze trochę potrwa. Jest o wiele mniej sprzedających, mniej kupujących. Nie było dzisiaj czegoś takiego, na czym można by zawiesić oko, czegoś takiego super ekstra. Natomiast udało nam się jakieś sztuki polskiego designu dorwać. Spotkaliśmy Was, rozdaliśmy Wam prezenty, więc mam nadzieję, że przy okazji następnej rocznicy sztuki polskiego designu będziemy mieć dla Was kolejne prezenty, a Wy nadal będziecie nas oglądać i subskrybować, bo tam na dole macie przycisk.
Gdzieś tu. Tu?
A gdzie jest like? I tam właśnie kliknijcie, żeby być z nami na bieżąco. Trzymajcie się!